Halo, halo, witajcie. Dzisiaj poniedziałek, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest przy okazji sto dwudziesty live hardkora. Eee, no i chciałem Was gorąco, ale to gorąco powitać. Starym zwyczajem udostępnię na grupie Jestem Hardcorem. Zaczynam dzień o czwartej trzydzieści. Udostępnię naszego live'ika. Natomiast prośba do Was, żebyście, <clears throat> żebyście dali znać w komentarzach, czy dobrze widać, czy dobrze słychać, czy wszystko w porządku. Jeżeli oglądacie na YouTubie, to również, jeżeli oglądacie na Twitterze, to też. W każdym z tych przypadków, w przypadku każdego z kanałów, proszę także o lajka, o, o serduszko i co tam jest do użycia w ramach danego kanału. Pozdrawiam Was gorąco i już teraz życzę udanego live'a hardkora. Tomek Hałas z nami jest. Witaj, Tomku. Joanna Obiegałka też jest. Witamy serdecznie. Obiecałem w ramach tego odcinka użyć magicznej różdżki z Tauronu. Wyobraźcie sobie, że wyobraźcie sobie, że jest to gadżet, który był najlepszym gadżetem Forum Ekonomicznego w Krynicy. Dlaczego na, najlepszym? Jest to długopis. Jest to długopis, ma końcówkę do pisania, ale zwróćcie uwagę, zaprezentuję to przy, przy, przy pomocy uderzenia w kubek od, od kawiarza. <clears throat> Gdy się go pacnie, tę różdżkę, to zaczyna świecić pulsacyjnie, więc jest to zdecydowanie magiczna różdżka. I jeśli będziecie chcieli, stanie się, się naszym hardkorowym gadżetem. <laughs> Tymczasem bierzemy się za lekturę. Dajcie znać w komentarzach, jak nam się podoba mo, mojej, mój nowy rekwizyt. A tymczasem jesteśmy w rozdziale pod tytułem Szczerość bruzdy i zaczniemy od punktu trzysta dwadzieścia trzy.
Nie, zaczniemy ich jednak od trzysta dwadzieścia dwa, bo nad tym skończyliśmy w poprzednim tygodniu. Został wydany edykt cesarza Augusta, który nakazuje zarejestrować się wszystkim mieszkańcom Izraela. Maryja i Józef udają się do Betlejem. Czy nie pomyślałeś, że Pan posłużył się sumiennym przestrzeganiem prawa, aby się spełniła jego prorocza obietnica? Kochaj i szanuj normy uczciwego życia i nie miej wątpliwości, że twoje lojalne pełnienie obowiązku również przyczyni się do tego, że inni odkryją uczciwość chrześcijańską, owoc Bożej miłości i spotkają się z Bogiem. trzysta dwadzieścia trzy. <clears throat> Kto ukrywa pokusę przed swoim kierownikiem, dzieli swój sekret z diabłem. Stał się przy, przyjacielem nieprzyjaciela. trzysta dwadzieścia cztery. Kurz, który powstał po twoim upadku, zaślepia cię. Dręczysz się myślami, które chcą cię pozbawić pokoju. Czy szukałeś ulgi we łzach przed Panem i w poufnej rozmowie z bratem? trzysta dwadzieścia pięć. Szczerość wobec Boga, wobec kierownika, wobec ludzi, twoich braci. W ten sposób będę pewien twego wytrwania. trzysta dwadzieścia sześć. Sposób na szczerość i prostotę? Posłuchaj i zastanów się nad tymi słowami Piotra. Domine, tu omnia nosti. Panie, Ty wszystko wiesz. I ostatni punkt na dzisiaj. Dziś będzie krótko, bo tak się akurat u- u- ułożyły strony. trzysta dwadzieścia siedem. Co powiem? Pytasz mnie, kiedy zaczynasz otwierać swą duszę. I odpowiadam ci ze spokojnym sumieniem. To, czego byś nie chciał, aby ktokolwiek się dowiedział. <clears throat> Taki, słuchajcie, wątek dzisiaj o spowiedzi. Swoją drogą, swoją drogą spokojnie można by stworzyć ha- hasło, że gdyby nie było spowiedzi, należałoby ją wymyślić. I tymczasem, i tymczasem prze-, przechodzimy do lektury biznesowej. Dlaczego networking nie działa i co musisz zrobić, żeby to zmienić.
W zeszłym tygodniu, w zeszłym live'ie mówiliśmy o dobrych nawykach i teraz dziś powiemy sobie o dwóch kolejnych dobrych nawykach. Dziękuję za, dziękuję za lajka Joannie Obiegałce. Proszę o więcej. Lajki, serduszka i tak dalej. Pamiętajcie, sprawiają, że live rozejdzie się szerzej. Rozdział dziesięć dwa. Naucz mnie sprzedawać swój biznes. <clears throat> Ideałem w grupie networkingowej jest to, by każdy mógł być dla siebie nawzajem kimś podobnym do handlowca. Ze wszystkimi tego konsekwencjami. Jakie one są? Przede wszystkim jest jedna konsekwencja. Handlowiec zna na wylot firmę, której usługi sprzedaje oraz owe usługi i produkty. Czy to samo możesz powiedzieć o sobie w kontekście własnej znajomości firm, swoich koleżanek i kolegów z grupy? Chyba nie będę przesadnym czarnowidzem, jeśli stwierdzę, że prawie na pewno nie zbliżyłeś się nawet do tego ideału. Jeśli też tak uważasz, poświęć kilka najbliższych spotkań jeden na jeden na doszlusowanie do odpowiedniego poziomu. Jest duża szansa, że dzięki temu już na spotkaniu wpadniesz na pomysł na dobrą rekomendację. <clears throat> dziesięć trzy. Kto jest kontrahentem twojego kontrahenta? Niekiedy bywa tak, że nie masz możliwości pomóc partnerowi z grupy. Może nawet nie jest tak, że nie ma żadnej możliwości, ale jak dotąd po prostu jej nie odkryłeś. Wówczas warto mieć nawyk szukania naokoło. Czy pomożesz swojemu partnerowi z grupy, gdy zyska on wdzięczność swoich kontrahentów? Na pewno wdzięczność jego partnerów jest dla niego pożądana. Jak ją zyskać? Zastanów się, czy nie możesz pomóc bezpośrednio jego kontrahentowi, by tym samym pośrednio wesprzeć znajomego. Innymi słowy, zamiast szukać biznesu dla koleżanki albo kolegi z grupy, poszukaj biznesu dla ich kontrahenta. Jeśli masz dobrze opanowany drugi nawyk, czyli znasz firmę na wylot, niczym jej handlowiec, wówczas realizacja trzeciego nawyku przyjdzie ci nadzwyczaj łatwo. Nie będziesz musiał dopytywać o nic, bo po prostu sam będziesz wiedział, kto jest kontrahentem twoich partnerów i jakich sam ma kontrahentów. Tyle, słuchajcie, na dzisiaj o networkingu. <clears throat> Więc takie to lekturki na dzisiaj w zasadzie wyszły nam z rozdzielnika, z tego, w jaki sposób je czytamy. Kolejny live hardkora już jutro, dwudziestego pierwszego września, więc mamy dwudziesty pierwszy to zawsze jest To zawsze jest ciekawa data, bo to jest trzy razy siedem, a równocześnie dwudziestego pierwszego sierpnia brałem ślub, więc taka to jest zawsze dla mnie interesujący dzień. Mam nadzieję, że plany na dzisiaj macie mocarstwowe. Mam nadzieję, że z impetem rozpoczynacie tydzień. Tydzień, który będzie się kończył pierwszym warszawskim salonem biznesu. Przy, przypomnę, że w Cambridge Innovation Center w Warszawie po raz pierwszy od, odbędzie się zupełnie nowy rodzaj spotkania towarzystw biznesowych ogólnopolskie o zmiennej lokalizacji. Będzie ono w Warszawie, więc wszystkich, którzy jeszcze się, się na nie nie wybierają, zachęcam do wejścia na stronę. Stronę, którą jeżeli tylko mnie poprosicie na privie, to Wam ją zapodam. I, i zapraszam, bo arcymocnych, arcymocnych prelegentów ściągnęliśmy na to pierwsze spotkanie i, i, i na każde kolejne będą mocni, ale na to w szczególności. Tomek Hołas zauważa, że dzień po mnie się ożenił. Gra, gratuluję Tomku. No i cóż, mam nadzieję, że z niektórymi do zobaczenia na piątkowym spotkaniu o dziewiętnastej w Warszawie, a pozostałym, a w zasadzie wszystkim polecam, słuchajcie, wczorajszą cotygodniową porcję dobrych wiadomości. Działo się bardzo dużo, poza tym, że miałem dwójkę gości, Olgę i Jarka, to w live wzięły udział moje dzieci oraz specjalna kura, która prawie że wzbudziła chałupę pewnego internauty. Pozdrawiam Was gorąco. Na ostatnie trzydzieści sekund w nagraniu YouTube'owym rekomendacje filmowe z kanału. Wam zaś życzę smacznego śniadanka, pysznej kawusi i dobrego dnia. Cześć!